Dzień dobry, witam Państwa w programie Polska na serio na portalu Świat Rolnika Info. Dziś będziemy dużo mówili o suszy, bo okazuje się, że mimo tego, że mamy dopiero początek kwietnia, rolnicy już zaczynają narzekać na to, że na polach jest sucho, wstawiają na swoje profile na portalach społecznościowych zdjęcia, gdzie faktycznie widać wręcz pustynię na polach i okazuje się, że susza w tym roku zacznie się dużo wcześniej, więc będzie z tym bardzo duży problem. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Paweł Piętka, prezes ArtAgro, firmy zajmującej się produkcją nanożelu. Dzień dobry, panie Pawle.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
No panie Pawle, tak jak powiedziałam we wstępie, jest początek kwietnia, a rolnicy już na swoje konta na, w mediach społecznościowych wstawiają zdjęcia, gdzie pokazują, jaki jest stan pól. Mamy już do czynienia z początkami suszy dosyć wcześnie, no bo jest dopiero początek kwietnia, tak jak powiedziałam. Co pan o tym sądzi?
Jakby obserwując zjawisko suszy jeszcze w ubiegłym roku i w ubiegłych latach, dla nas nie jest to zaskoczenie w ten sposób. Zima, którą, której nie mieliśmy właściwie, dołożyła do tego trzy grosze. Wszystkie wydarzenia z lat poprzednich, no pewnie o tym będziemy w dalszym, w dalszej części mówić, ale wiele wydarzeń z lat poprzednich spowodowało, że stan jest taki, a nie inny, czyli mamy kwiecień, a na polach pustynia.
Panie Pawle, tylko że ta pustynia na polach to nie jest tylko efekt tego, że teraz w kwietniu nie mamy, czy w marcu nie mieliśmy opadów deszczu, ale to jest również efekt tego, że no nie ma roztopów, bo to jest czas, kiedy właśnie powinny pojawiać się roztopy, kiedy podziemne rzeki powinny się uzupełniać w wodę, gdzie rozlewiska powinny się uzupełniać w wodę. Ja zapytam dosyć przewrotnie, jak dużo Pana zdaniem czasu rolnicy mają na to, żeby zmienić taką swoją mentalność z takiego podejścia, że w zasadzie dopłatami da się rozwiązać problem suszy, na podejście takie, że no trzeba tą wodę w glebie zatrzymać w jakiś sposób. O ile oczywiście dopłaty na to, chyba że to są dopłaty na budowanie zbiorników retencyjnych, to jeszcze rozumiem. No ale bardzo często jest tak, że w zasadzie te dopłaty no, rozpływają się tak, nie wiadomo co dalej z tym zrobić, woda w glebie nie jest zatrzymywana.
Tutaj warto, chciałbym zacytować ministra rolnictwa, który bardzo słusznie mówi, że trzeba zatrzymać wodę tu i teraz w ziemi. Nie w jeziorach, nie w stawach, nie w zbiornikach retencyjnych, które oczywiście spełniają swoją rolę i są bardzo ważne, ale w ziemi. To, co dzisiaj obserwujemy, jest to, myślę, że to jest wynik pewnej wieloletniej działalności człowieka, rolnika, która de facto wymuszała optymalizowanie zbiorów z jednego hektara. Maksymalizowanie, nie optymalizowanie, bo to są dwa różne pojęcia.
Mhm.
Dzięki temu tak jakby brano różnego rodzaju preparaty z torby, sypano na ziemię i oczekiwano, że będzie szybko rosło. Do tego nałoży się no, tak jakby pewna polityka lat poprzednich, gdzie robiono wszystko, aby zapobiec powodziom, nie? Czyli zmieniano biegi rzek, tak jakby wchodzono w drogę bobrom, które teraz stały się tak bardzo kontrowersyjnym tematem, no ale człowiek starał się za wszelką cenę przeciwdziałać powodziom, robiąc to, co mu się wydawało słuszne, czyli zmieniając przyrodę.
Mhm. Mhm.
No, my tego nie zmienimy. Efekt mamy, efekty mamy więc dwa. Powodzie są większe i susza jest większa. Nie trzymamy rzeczy, nie trzymamy tej wody w ziemi, dlatego że przez ten proces nawożenia wieloletniego różnymi, nie chcę używać chemikaliami słowa, ale różnymi preparatami, po prostu zapomnieliśmy chyba o tym, co jest najważniejsze, czyli próchnica, bo to ona tak naprawdę trzyma, trzyma tą wodę.
Mhm.
Do tego dochodzi um, wiele różnych dodatkowych aspektów, takich jak po prostu brak wody, um, brak wody ogólny na świecie, no bo teoretycznie suma opadów, ona jest mniejsza w cyklu rocznym, ale ona ciągle, gdyby woda, gdyby woda była trzymana w ziemi, to ona ciągle byłaby wystarczająca. Natomiast ta woda nie jest trzymana w ziemi, jest wypłukiwana do rzek. Opady są intensywne w coraz dłuższych okresach czasu, no i koło zamknięte. De facto nie ma rośliny, rolnicy nie mają dostępu do wody w tym momencie.
Mhm. Z, w swojej firmie zajmujecie się produkcją nanożelu. Co to jest za produkt i jak to wpływa chociażby na to właśnie, żeby gleba miała większy poziom próchnicy?
Tak. To jest właśnie trochę odpowiedź na takie pytanie, co zrobić, żeby działać tu i teraz.
Mm.
To, co produkujemy, nazywamy, nazwa własna produktowa, jest to nanożel i staramy się tym samym odciągnąć myślenie tak jakby użytkowników, konsumentów od tego, że to jest zwykły hydrożel. No, hydrożel jest to pewnego rodzaju superabsorbent, który wchłania wodę, który każdy miał z tym do czynienia, ponieważ na pewno używał pieluch, używał środków opatrunkowych, używał zapachów, które bardzo fajne kuleczki, na pewno pamiętamy, które wysychały i później znowu się napełniały jakąś substancją, one znowu pachniały, to też były hydrożele.
Mm.
Tylko wszystkie te produkty, one nie nadają się do rolnictwa. To, co my produkujemy i nazwaliśmy nazwą własną nanożel, to jest superabsorbent, który mieszamy go z ziemią i którego zadaniem jest właśnie wychwycenie każdego opadu, każdej um, cząstki wilgoci Przytrzymanie go w ziemi to może źle, ale skumulowanie go w ziemi, związanie w, tak naprawdę w czwarty stan skupienia wody, czyli w wodę w krysztale i zapewnienie, możliwo- zapewnienie roślinom możliwości pobierania tej wody wtedy, kiedy jej potrzebują. Czyli jaki mamy efekt? Taki mamy efekt, że jeżeli mamy intensywny opad, to ta woda nie jest wypłukiwana, tylko jest zatrzymana w ziemi i roślina powoli sobie ją pobiera, bo mm, tak naprawdę struktura naszych kryształów, które produkujemy, pozwalają, pozwala, że korzenie włośnikowe rośliny po prostu te kryształy przerasta i roztwór glebowy sobie pobiera.
Mhm.
Roztwór glebowy, który tak naprawdę ten hydrożel nie tylko wodę wchłania, wodę z opadu, czy wodę z deszczowni, czy z systemów podlewania, ale również roztwory nawozowe, tym samym możemy oszczędzać trochę na nawozach. Tak jakby jest tym magazynem, magazynem wilgoci, tak to nazwę, magazynem roztworu glebowego dla rośliny.
Mhm.
I to jest ten cel ćwiczenia, czyli dzisiaj nawet na wspomnianych portalach, o których na samym początku na wspomnianych portalach ludzie pokazują nawet jak, jak intensywnie podlewają uprawy dzisiaj, żeby w ogóle móc zasiać, no to proszę sobie wyobrazić, że tej wody moglibyśmy oszczędzić połowę.
Mhm. No tak, tylko że jeżeli, tylko że jeżeli rolnicy intensywnie podlewają swoje pola, podlewają swoje uprawy, żeby w ogóle móc coś zasiać, no ale nie ma tego absorbentu wewnątrz gleby, no bo gleba jest, nie uzupełni-, nie ma tej próchnicy w glebie, o ile dobrze rozumiem, no to w zasadzie to się trochę mija z celem.
No i tak, to oczywiście, to, to, to jest, jak ja mówię, zawracanie Wisły kijem, nie?
Na dłuższą metę przynajmniej.
Dlatego, no ale coś trzeba robić, to tak jakby ja rozumiem te działania, bo temat jest bardzo skomplikowany.
Mm.
To jest susza, która uderza w rośliny przed kiełkowaniem, w ogóle na etapie wprowadzenia tego ziarna do ziemi.
Mhm.
Tu mamy pewne rozwiązanie, bo potrafimy otaczać nasiona hydrożelem tak, żeby one dopiero zaczęły kiełkować w momencie, kiedy będą miały idealne warunki, że tak powiem, wodne. Drugim problemem jest, że kiedy, jeżeli to nasionko Bóg da i nam skiełkuje i zacznie poprawnie rosnąć, no to przychodzi kolejna susza, kolejna w sensie inaczej oddziałuje, susza jest ta sama, ale inaczej oddziałuje na roślinę i nie pozwala się rozwijać. A później przychodzi e, na przykład duży opad. No co, to, co duży opad robi? Tak naprawdę wprowadza roślinę w stres wodny, dlatego że e, pojawi się złudne poczucie u takiej roślinki, złudne poczucie, że e, o, mam wodę, ale za chwilę znowu przychodzi susza. Nie? Czyli tak jakby te stresy wodne też są bardzo ważnym czynnikiem, gdzie z okresu suszy jest duży opad i znowu susza, no powodują, że na końcu tych plonów nie można spodziewać się zbyt dużo.
Mhm.
Nie?
Panie Pawle, y, przeciwnicy, e, może konkurenci nanożelu, y, y, mówią, że nanożel to jest coś takiego jak, y, ta substancja zawarta w pieluchach dziecięcych, tylko że to w tym momencie kłóci się jakby z biodegradowalnością, biodegradowalnością waszego, tak, biodegradowalnością waszego produktu.
Biodegradowalnością, tak.
No właśnie, jak jest z bezpieczeństwem dla środowiska? No bo teraz jednak trendy są takie, że produkt wprowadzany w glebę musi być przyjazny środowisku.
Absolutnie. I teraz to jest y, najlepsza część programu. Tych przeciwników czy konkurencji właściwie nie mamy.
Mhm.
Inaczej, przeciwników pewnie mamy, ale konkurencji nie mamy, dlatego że to jest jedyny na świecie, jedyny tego typu produkt, który przede wszystkim jest przebadany na wszelkie możliwe sposoby przez różnego rodzaju instytuty, który potwierdza, że ten produkt jest biodegradowalny. Czyli jeżeli on pracuje sobie w ziemi, to pracuje sobie przez dłuższy okres czasu, a później zaczyna się proces biodegradacji, kiedy ten polimer, bo to jest polimer, tak naprawdę chłonąc i oddając tą wodę, zaczyna się biodegradacja mechaniczna, tak to nazwiemy, bo już jest tam łańcuch trochę osłabiony, a później zaczyna się biodegradacja biologiczna.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że nasz hydrożel, i to również jest przebadane, jest pozytywny dla mikroorganizmów glebowych. One tak naprawdę sobie mogą się na nim rozwijać, on może być nośnikiem dla tych mikroorganizmów, to są probiotyki, to są grzyby mikoryzowe, to są jakieś biostymulatory. Tak jakby tu jest bardzo, jest to bardzo dobry preparat wspomagający, tak to nazwę, wprowadzenie tego typu organizmów do ziemi.
Mhm.
No ale co jest ważne, retencja wodna, brak akrylamidu, bo ci konkurenci, którzy dzisiaj te hydrożele techniczne starają się pokazać ludziom, że można stosować w rolnictwie, w większości, dziewięćdziesięciu pięciu procentach sieciują akrylamidem. To może krótko powiem, co to jest to sieciowanie.
Mhm.
Sieciowanie to jest tak naprawdę superabsorbent jest wynikiem syntezy chemicznej.
Mhm.
I to jest kilka substancji, które muszą być złapane w jeden łańcuch. To jest to sieciowanie. I teraz chodzi o to, że akrylamid jest substancją rakotwórczą. Kiedy wprowadzamy go w ziemię, jest zakaz wprowadzania tego w ziemię, to później na etapie, kiedy będziemy sobie jedli owoce czy warzywa, które wyrosły na tego typu hydrożelu, to one po prostu zwiększają ryzyko zachorowania na raka. My tego nie używamy.
Właśnie, w przypadku, w przypadku nanożelu są potwierdzone badania, że nie ma żadnego wpływu rakotwórczego, nie ma substancji rakotwórczych.
Nasze produkty... Oczywiście.
I drugie pytanie, ile ten nanożel jest w stanie przetrwać w glebie?
To jest pytanie, na które jednoznacznie odpowiedzi nie ma, ale to jest kilka lat. Dlatego, że są dwa czynniki, które są niepoliczalne. To jest woda, jaką będziemy podlewać, i ziemia, w której ten żel tak naprawdę spoczywa, ale to jest kilka lat, trzy minimum.
Mhm.
Są rolnicy, którzy po pięciu latach widzą rezultaty. My sugerujemy po trzech latach tak jakby uzupełnić o dziesięć do piętnastu procent każdego roku tej dawki pierwotnej.
Mhm.
No ale też są rolnicy, którzy obniżają sobie dawkę po to, tak jakby, żeby stosować ten preparat rok do roku. Nie interesuje ich trzyletnia, trzyletnia retencja. Więc jeden lubi święta Wielkiej Nocy, które nadchodzą, inny Bożego Narodzenia. Natomiast jest to rzeczywiście substancja, która działa kilka lat bardzo aktywnie. I tak, są badania, które potwierdzają, że jest Nie ma negatywnego wpływu na ludzi, na zwierzęta, na mikroorganizmy czy na środowisko naturalne. Naszym głównym celem jest wytwarzać preparaty, środki, produkty, które są przyjazne dla środowiska naturalnego. To jest podstawa. Muszą być biodegradowalne i muszą tak naprawdę robić coś dobrego. Inaczej dla nas osobiście ten biznes nie miałby sensu. Osobiście w rozumieniu właścicieli czy ludzi, którzy tworzą firmę.
Mhm.
Dlatego też nasz zakład mieści się w centrum Miechowa. Mamy bezodpadową, bezemisyjną produkcję. Jest to fabryka, która mieści, jest otulona fajną zielenią miejską. I to też jest dowód na to, że de facto nie stosujemy tych substancji, które mogłyby, mogłyby w jakiś szkodliwy sposób oddziaływać, oddziaływać na, na ludzi.
Mówi Pan o tym, że rolnicy już testują ten nanożel, ale w Polsce to jest produkt dosyć nowy, więc którzy rolnicy to testują? Gdzie? W którym państwie?
Panie redaktor, to jest tak, że w Polsce bardzo wielu rolników korzysta z tego rozwiązania.
Aha.
Natomiast dla nas w Polsce jest przełomowym momentem otrzymanie dopuszczenia do obrotu tego produktu jako środek poprawiający strukturę gleby, wydanego przez Ministerstwo Wsi i Rozwoju Rolnictwa.
Mhm.
Więc to, to dopuszczenie otrzymaliśmy na jesieni ubiegłego roku, po dość długiej, długim procesie certyfikacji, w którym musieliśmy udowodnić to wszystko, co teraz przed chwilą powiedziałem, więc bardzo dużo badań wymuszonych i bardzo, no, bardzo restrykcyjny proces dopuszczenia był w naszym, w naszym przypadku.
Mhm.
Natomiast ten produkt od ponad dwóch lat staramy się komercjalizować i sprzedawać w innych krajach. No, niestety sytuacja, którą mamy obecnie, troszeczkę zamroziła nasze zapędy eksportowe. Natomiast wszystkie te próby owocują kontraktami na przykład w Indiach, gdzie kraj wydaje się być odporny na różnego rodzaju zjawiska atmosferyczne, takie jak susza, a to nie jest nieprawda. Mają również bardzo duży problem z suszą.
Mhm.
Mamy dopuszczenie w Republice Południowej Afryki, które dopuszczenie do obrotu, które pozwala nam sprzedawać ten produkt i tu są już konkretne dwie umowy, które czekają niemalże w zamrażarce, aż całe to szaleństwo się skończy. To jest Zimbabwe, to jest właśnie R P A, jest Kanada, są kraje Unii Europejskiej, jest Bliski Wschód, gdzie również przechodzimy certyfikację, która zapewni, no, pozwoli odróżniać to, co jest, chciałbym użyć dobrego słowa, ale nazwę to z orientalnego kontynentu. I
Wie pan, wie pan dlaczego, mhm, wie pan dlaczego o to pytam? Pytam, bo, bo to też jakby jest nawiązanie do pewnej mentalności e, gospodarzy, rolników, e, że jeżeli nie przekonają się, że jakiś produkt działa gdzieś za granicą i pomaga absorbować tą wodę, no to absolutnie nie wypróbują tego na własnych polach.
mhm.
Są referencje różnego rodzaju, naprawdę z całego świata. Dla nas podwójnie trudne zadanie, dlatego że raz musimy pokazać, że produkt działa w takiej formule, dwa, musimy odciągnąć albo starać się unikać skojarzenia z tymi produktami technicznymi, czyli tymi, które właśnie we wspomnianej przez panią pielusze są używane.
Mhm.
Więc tak naprawdę dla nas dwa podwójne zadania, no i to jest proces dość długi, ale raz jeszcze są referencje, no właściwie już z całego świata, są umowy ramowe już podpisywane albo już podpisane, więc idzie to w bardzo dobrą stronę, dlatego że każdy kraj, to co również pani Warzy słusznie zauważyła, bardzo restrykcyjnie podchodzi do tego, co wkładamy do ziemi.
Mhm.
I te testy nie są na zasadzie pokażcie certyfikat, nie. Musimy to wypróbować, musimy to sami przebadać, więc tak jakby to się dzieje.
Panie Pawle, ma-, mamy kwiecień, no, y, załóżmy, albo inaczej, miejmy nadzieję, że, y, kwiecień, maj, czerwiec będą jednak miesiącami, gdzie te opady się pojawią, ale no, żeby uniknąć, y, klęski suszy, to jest w zasadzie ostatni moment, żeby próbować, próbować wypróbować nanożel w, w glebie i, mm, spowodować, że ta woda będzie, przynajmniej to, co spadnie z nieba, będzie absorbowane do gleby.
Tak, tak.
No a co jeżeli na przykład tych opadów, y, nie będzie? No bo też, też już od jakiegoś czasu obserwujemy, że właśnie te początki wiosny, lata, no jednak są miesiącami bardzo upalnymi.
No niestety nie jest to produkt zamiast wody. E, Nic nie ma zamiast wody i każdy, kto będzie opowiadał, że coś wymyśli, które działa zamiast wody, to po prostu kłamie. Natomiast e, tutaj troszeczkę odwrócę tą historię, bo jeżeli nawet mm, nie mamy tej wody, a rolnicy zaczynają podlewać, to może przytoczę taki przykład Milanówka z ubiegłego roku. To jest taka miejscowość, która ma, no z tego co pamiętam, około siedemnastu, szesnastu, siedemnastu tysięcy ludzi.
Mhm.
Ich studnie głębinowe korzystają ze studni głębinowych, które mają wydajność w okolicach dwustu metrów sześciennych na godzinę. Teraz system podlewania, systemy, nowoczesne systemy podlewania, deszczownie, mają od dwustu do dwustu czterdziestu metrów sześciennych na godzinę zdolność podlewania. Co to oznacza? Że rolnik, który posiada ileś hektarów, może zużyć w ciągu jednego dnia więcej wody niż taki Milanówek, który ma kilkanaście tysięcy obywateli. I teraz, jeżeli mamy nasz preparat w ziemi, to podzielmy tą, tą ilość zużytej wody przez dwa. Więc całe, wszystko tak naprawdę ma na celu oszczędzanie wody.
Mhm.
Jeżeli jej nie mamy, to nic z tym nie zrobimy. Wszyscy będziemy mieli tak naprawdę problem i, i konsumenci czy ludzie, którzy siedzą sobie w domowych, ciepłych czeluściach i myślą, że no, susza mnie nie dotyka, są w błędzie, bo susza dotknie wszystkie sektory gospodarcze, takie jak energetyka, turystyka, wszystkich, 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 wszystkich.
No tak, no wszystkich, wszystkich konsumentów nawet, tak. Tak, tak, tak.
Więc my musimy podchodzić do wody w tym momencie jak do jednego z najcenniejszych zasobów.
I to, no i to, co pani powiedziała, jeżeli jej nie będzie, nie będzie opadów, to myślę, że nikt z tym nie jest w stanie nic zrobić, ale możemy próbować oszczędzać w tym czasie te zasoby, które mamy, te, które bierzemy z podziemi, czy te, które bierzemy ze zbiorników retencyjnych.
Mhm.
Nie?
Panie Pawle, to co rolników chyba będzie najbardziej interesowało albo będzie jedną z najbardziej interesujących rzeczy, to to, ile tego preparatu jest potrzebne na jeden hektar pola i jaki jest tego koszt?
To jest to zależnie od zapotrzebowania rośliny na wodę, bo tak jakby my mówimy, że dawkowanie jest od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu kilogramów. I teraz zależna jest technika uprawy, zależnie czy ktoś używa systemy na przykład strip-tilla, czy po prostu chce wysiać to na całe, na całe pole i to wymieszać. To wszystko, tak naprawdę to wszystko zależy. Co do ceny, no nie jest to preparat tani, który można znaleźć sobie na AliExpressie, który właśnie jest używany w pieluchach. Niemniej jednak na hektar koszt może oscylować w okolicach dwóch i pół do trzech tysięcy złotych na kilka lat. Jeżeli sobie to przeliczymy, czyli ta inwestycja, w czym nam się zwraca?
Mhm.
Zwraca się w tym, że jeżeli odpowiednio to zaaplikujemy, to jednak w okresie, inaczej powiem, gdyby rolnik zastosował to na jesieni, więc nanożel zdążyłby do dzisiaj skumulować odpowiednią ilość wody, tak żeby ta ziemia dzisiaj nie była pustynią, dzięki czemu już mamy lepsze wschody, lepsze kiełkowania, następnie mamy oszczędność wody, bo jeżeli podlewamy, to używamy tej wody dwa razy mniej.
Mhm.
Kolejna oszczędność, kolejna historia, dzięki temu, że jeżeli przyjdzie intensywny opad, to też nanożel spowoduje, że mniej nawozów będzie, znaczy więcej nawozy będą skutecznie działały w ten sposób, dlatego że nie zostaną wypłukane z profilu glebowego, czyli jesteśmy w stanie oszczędzić w okolicach trzydziestu procent dawki nawozowej.
Mhm.
Teraz to wszystko przez kilka lat. Wydaje się, że to nie jest duży koszt, jeżeli spojrzymy na to holistycznie, w stosunku do korzyści, które cały ten preparat niesie.
Dobrze, a to nie jest tak, że jeżeli jest nanożel w glebie i na przykład powiedzmy rolnik wpuści to w glebę na jesieni, więc wiadomo, wtedy opady są większe, tym bardziej, że mamy teraz w zasadzie deszczowe zimy, więc nanożel zaabsorbuje wodę.
Mhm. Mhm.
Na wiosnę znowu jakieś opady może będą, więc tej wody znowu będzie przybywało. Nie dojdzie do czegoś takiego, że nagle nanożel zacznie wypuszczać tą wodę i na polach zamiast fajnej gleby przystosowanej do wysiewu roślin będzie bagno?
On nic sam nie oddaje z siebie.
Mhm.
On tak naprawdę, to roślina musi przerosnąć kryształ i za pomocą procesów podsiąkania czy procesów osmozy pobrać te substancje. Teraz co do bagna. Pamiętajmy, że jeżeli wysypiemy tego za dużo i on sobie wchłonie, to tak, będzie bagno. Będzie bagno, bo to jest de facto to jest woda, tylko w innym stanie skupienia.
Mhm.
No właśnie, dobrze.
Więc wszystko z, wszystko z umiarą i z rekomendowaną dawką.
Bar-
Wszystko z umiarą i z rekomendowaną dawką.
Ale rozumiem, że wszystkie instrukcje, wszystkie instrukcje są zawarte <laughs> dosyć czytelnie, żeby sobie rolnicy mogli,
Tak, tak, wszystkie, wszystkie instrukcje są dostępne. Mhm.
żeby rolnicy mogli stosować. No nic, no, obserwujemy, co się dzieje, czekamy na jakieś rozwiązania, czekamy na to, co rząd będzie robił z zapowiadającą się suszą, no bo już widzimy jej początki. Bardzo panu dziękuję. Gościem Studia Polska na Serio na portalu Świat Rolnika był pan Paweł Piętka, prezes firmy ArtAgro. Bardzo dziękuję.
To ja dziękuję bardzo i oszczędzajmy wodę, drodzy Państwo. Pozdrawiam serdecznie.